Czekajcie. Um, lepiej, teraz światło jest. W tym odcinku będę opowiadał postacie. Pierwszy Banban. Więc wiemy, że Banban jest z Garten of Banban. Więc to jest prawdziwa postać. Oni, kiedy ja go spotykamy, wali nas głowę. Ale grzeczny on jest. I potem wygląda, że jest naszym kolegą, ale nie, nie jest naszym kolegą. O, chapter trzy goni nas. Jest złą postacią. Szef Pigster. Ta postać nie jest zrobiona przez prawdziwy Garten Banban, jest zrobiona przez Buggy Huggy. Szef Pigster to jest świnia, która lubi jeść. Ona nam pomaga, ale potem, ale potem rzucamy mu jedzenie i oszalał, chce zjeść wszystko. I na końcu Stinger Flynn go zabił. zabił. To jest zła postać. Tak samo jak Gar- Banban. Bambalena. Bambalena to jest dziewczęska wersja Banbana. Ona Um, jest nauczycielką i jest zła. I Jumbo Josh ją prawie zabił. Jumbo Josh. Ogromna dziwna postać, która nie gada, ale jest bardzo popularna. Jest zła od początku, chciała nas zabić w pier- pierwszym chapterze, próbował nas zabić znowu w drugim chapterze i z- próbował nas zabić w trzecim chapterze, ale w trzecim chapterze też nas nam uratował może jakieś życie? Opila. Wiecie Opile. Captain Fi- Captain Fiddles albo Fiddles. Fiddles to bardzo popularna postać. Nie ma go jeszcze w grze, ale dużo ludzi pokazuje, jak będzie może wyglądał. Ja pokazałem, że jest niebieski. Chyba będzie dobrą postacią. Chyba. Stinger Flynn to jest naprawdę du- duża postać. Jest większa niż Jumbo Josh. I najpierw wygląda, że jest dobra, ale potem jest zła. Nie wiem. Tatar. Mąż Opi. Szeryf, Szeryf Towser. On będzie nam pomagał w chapterze cztery, żeby zabrać nas do Queen Baucelii i jest dobrą postacią. Queen, Queen Baucelia. Nie wiem, nic o niej nie wiem na razie. Dowiem się później. Nabnab. Nabnab to jest... Trudno powiedzieć, czy jest dobra postać, czy nie. Najpierw próbowała nas zabić, ale wygląda, że chce nas tylko zabić, dlatego że nie ma przyjaciół. Ale ma dziewczynę, Nabnalena. Nabnalena i ona się zakochali, ale potem Stinger Flynn go zabrał i Nabnalena uciekła. Ślimak Selina, jak zawsze. Najgorsza postać. Okej, fajnie wygląda, ale jak mówimy o postać, to nie, ona nie jest taka...
Specjalna. Jest dziwna bardziej. I jest złą postacią. Zolphius, nie wiem, on jest... Chyba jest dobry, on nam pomaga. Nie, on nie pomaga, po prostu on patrzy na nas. Interesujący Zolphius. Coach Pickles, najlepsza postać. Ona nam ciągle pomaga. On jest jakimś dziwnym nauczycielem sportu i nam pomaga. Dobra. Silent Steve. To też to jest zła postać. Ona próbowała nas zabić i teraz też chce nas zabić. Hunky Jake. Dobra postać i go zobaczymy później w chapterze piątym. Hunter Tim. Też zła postać. I nie umie widzieć. I jest ślepy. I jest... I na końcu doktor Fluffy Pants. Doktorem jest i nam pomaga. Kocham cię, doktor Fluffy Pants. Subskrybuj po więcej.